Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w kolejnym poradnikowym filmie z The Sims 3 na moim kanale. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak zbudować taki w pełni grywalny domek na drzewie, w którym Wasi simowie będą mogli wykonywać przeróżne interakcje, urządzać imprezy, bawić się, nocować, to zapraszam do oglądania. Pierwsze, od czego musicie zacząć, to wybranie sobie drzewa odpowiednio dużego, które da Wam możliwość zbudowania na sobie grywalnego domku na drzewie. Ja pozwoliłam wybrać sobie na tej działeczce już kilka takich gotowych propozycji, które uważam, że dość dobrze sprawdzą się w roli podpory dla Waszego domku. I pierwsza z nich to sztuczne drzewo Arda H K T. Nazwa jak zwykle powala w Simsach. I myślę, że ono byłoby całkiem w porządku, tylko jest właśnie bardzo rozłożyste, więc nie do każdego domku na drzewie się sprawdzi. Mogłoby być ewentualnym wsparciem dla jakiegoś tarasu, może niekoniecznie pod samą bryłę domku. Kolejne drzewko to bardzo wysoka jodła i myślę, że właśnie na tym zbudujemy sobie nasz domek, bo jest proste, ma ładny pień i nie zajmuje też zbyt dużo miejsca w środku. Kolejne drzewo to chiński cyprys. Później mamy drzewo cynamonowe oraz jeżeli lubicie na przykład grać w takich bardziej tropikalnych klimatach, to możecie również zbudować wasze drzewko na drzewie na palmie alsimharyjskiej. Jeśli macie w swojej grze dużo drzewek z modów, to również możecie takie wykorzystać, tylko pamiętajcie, żeby było odpowiednio wysokie, korona drzewa powinna być na odpowiedniej wysokości, żeby tutaj było dużo miejsca i żebyśmy mogli umieścić właśnie nasze ścianki dookoła tego pnia. Jeśli chcecie mieć jakieś porównanie do wysokości drzewa i waszego przyszłego domku, to proponuję wystawić jedną kolumnę, która pozwoli Wam zobrazować sobie mniej więcej, jak wysoko będzie znajdować się wasz domek. Ja wiem, że tutaj będzie podłoga, więc domek pewnie będzie mniej więcej do tej wysokości. Jak już macie gotową, wybraną roślinkę, na której chcecie zbudować wasz domek, to właśnie proponuję obudować ją dalej kolumnami. To pozwoli Wam uzyskać siatkę, na której będziecie w stanie postawić Waszą podłogę. Ja wybiorę dość naturalnie wyglądające deseczki i nie przejmujcie się tym, które kolumny wybrać, bo później i tak się tych kolumn pozbędziemy. Jak już macie wybraną podłogę, którą chcecie mieć w Waszym grywalnym domku, to po prostu przeciągnijcie ją na daną wielkość. Ja myślę, że takie 7 na 8 nam wystarczy. Możemy zrobić sobie jeszcze taką może małą wypustkę. Możecie się bawić kształtem waszego domu dowolnie. Jeżeli stwierdzicie, że jest nieco za mały, to wystarczy, że dodacie kilka więcej kolumn, które przedłużą Wam siatkę i pozwolą powiększyć dalej podłogę.
Myślę, że taki domek będzie w zupełności idealny. Kolejnym krokiem będzie wstawienie drabiny. Możecie wybrać również schody kręcone, chociaż one zajmą Wam zdecydowanie więcej miejsca. Dlatego ja polecam jednak wybrać drabinkę. Myślę, że ustawimy ją sobie gdzieś tutaj. Jak już macie kształt, z którego jesteście zadowoleni oraz wstawioną drabinkę, to możecie zająć się obudowaniem domku ściankami. Gdy już macie gotowe wszystkie ścianki, możecie zająć się usunięciem kolumn. Kolejnym krokiem będzie umieszczenie dachu. Ja proponuję wysoki dach dwuspadowy. Wydaje mi się, że wygląda najbardziej korzystnie na takim domku na drzewie. I teraz umieszczę sobie mój daszek w sposób, który po prostu podoba mi się najbardziej wizualnie. Myślę, że tak będzie ok. Jeszcze tutaj mamy tę wysuniętą część, więc ją też musimy sobie zadaszyć. I tada, gotowe. Teraz potrzebujemy jeszcze wzoru dachu, który w sumie możemy wybrać jakiś bardziej taki granatowy. Myślę, że ten wzór jest całkiem ładny, ma jeszcze dookoła taką fajną białą ramkę, więc zostawię go sobie. Kolejnym elementem są okna i tu możemy troszeczkę zaszaleć, bo możemy na przykład wybrać sobie okienka z okiennicami. Uważam, że takie są mega urocze. Fajnie wyglądają idealnie właśnie pod taki dziecięcy domek na drzewie. Ok, pobawiłam się jeszcze odrobinkę kształtem, stwierdziłam, że fajnie będzie tutaj dodać taki mały balkonik i dodałam wszystkie okna, więc myślę, że na chwilę obecną zostawię to już w takim kształcie, w jakim jest. Kolejny element to barierki i ja zazwyczaj wybieram takie bardzo klasyczne, tylko tym razem przemaluję je na kolor taki sam jak okna, czyli na biały. Gdy już mamy jeden balkonik, możemy przejść do kolejnego i obudować wejście do naszego domku. Czyż nie wygląda uroczo? No mi się już mega podoba. Oczywiście musimy wybrać sobie jakieś drzwi. Myślę, że te będą całkiem fajne. No i tak obecnie wygląda nasz domek na drzewie. Musimy sobie teraz jeszcze wybrać jakieś fajne kolorki ścian. No i gotowe, mój domek na drzewie w środku lasu właściwie skończony. Teraz pozostało tylko zagospodarować wnętrze tego domku. Oczywiście w zależności od tego, jak duży domek stworzycie, możecie tutaj wyczarować różne cuda. Ja myślę, że umieszczę tutaj łazienkę, jakąś część sypialną i może część dzienną. Zobaczymy, co mi się tutaj zmieści.
Myślę, że możemy uznać, że domek na drzewie jest skończony. Pokażę Wam teraz, czy wszystko jest grywalne i jak to wygląda, gdy Sim korzysta właśnie z takiego domku. A przed Wami moja simeczka Starla. Starla, zajrzyj sobie tutaj do środka, użyj sobie drabinki. Idź tutaj, tylko nie wiem, czy ona będzie mogła z tego skorzystać, dlatego że to jest parcela prywatna, ale nie, okej, spoko, super, wszystko działa. Więc Starla sobie używa drabinki. Mam nadzieję, że będzie też mogła wejść do środka. Idź tutaj, Starla. Tak jest, wszystko działa. Jak widzicie, śmiga. Możesz sobie pooglądać telewizję, więc możemy sobie tutaj robić w tym domku na drzewie imprezki dla dzieciaczków. Ale mega! Nawet nie sądziłam, że to aż tak fajnie wyjdzie. Początkowo chciałam, żeby on był mniejszy, ale wyszło świetnie. A teraz pokażę Wam trochę mniejszą wersję, która powstała na potrzeby mojej serii Morski Sen. Ten domek nie ma w sobie łazienki, to jest tylko jedno pomieszczenie, takie bardziej właśnie do zabawy. Jest zdecydowanie mniejszy, myślę, że to jest tak 1/3 tego, co tam nam powstało. A w środku już Wam pokazuję, jak się prezentuje. Jak widzicie, również zbudowałam go na tym drzewie iglastym. Jakoś ono najbardziej mi pasuje do domków na drzewie. I w środku też mamy łóżeczko, mamy telewizor, miejsce do zabawy. Jak widać, przestrzeni jest sporo mniej, ale wciąż ten domek na drzewie jest grywalny i wciąż wydaje mi się, że jest to dużo fajniejsza opcja niż te gotowe domki na drzewach, które doszły nam w The Sims 3 pokolenia. Z tyłu mamy też jeszcze taki balkonik. Myślę, że wizualnie wyglądają naprawdę fajnie. Jest to taki świetny dodatek do waszego domku. Dobra, kochani, jeśli Wam się podobało i jeśli chcecie więcej takich poradników na moim kanale, to bardzo Was proszę o zostawienie komentarza. Napiszcie, co sądzicie, żebym wiedziała, że podobał Wam się ten filmik i że podoba Wam się właśnie taka seria poradnikowa. No i jeśli Wam się podobało, to zostawcie również łapkę w górę, a wszystkich nowych zapraszam do subskrypcji. Dzięki za oglądanie, no i cześć!